Dlaczego glutation jest taki ważny? Jest przede wszystkim najistotniejszym antyoksydantem naszego organizmu, jest antyoksydantem endogennym. Nasze środowisko jest pełne wolnych rodników, nasz organizm produkuje je w dużych ilościach. Mówiąc krótko, antyoksydant endogenny zwłaszcza to gwarancja naszego zdrowia i długiego życia. Po drugie, jest najbardziej efektywnym, najskuteczniejszym detoksykantem. Nasza wątroba zawiera 68% zasobów glutationu naszego organizmu. Glutation jest w stanie związać toksyny pochodzące zarówno z nieprawidłowego metabolizmu, jak i z naszego środowiska. Nasze środowisko jest w tej chwili pełne toksyn pochodzących czy od środków ochrony roślin. Nasza żywność jest pełna toksyn, smog. To wszystko, proszę Państwa, może zostać związane przez glutation w chelaty, w koniugaty. Bez glutationu nasza wątroba obumarłaby w ciągu kilku godzin. W jaki sposób glutation może pojawić się w naszym organizmie? Otóż, proszę Państwa, nie możemy go spożyć i w ten sposób on do wnętrza naszych komórek nie dotrze. Musimy dostarczyć naszemu organizmowi prekursory, cegiełki, z których nasz organizm będzie syntezował wewnątrz komórek glutation. Do takiego bardzo istotnego, takim istotnym elementem jest cystyna, czyli tak zwana cysteina związana. To jest składnik deficytowy w naszym pożywieniu. Oprócz niego są jeszcze dwa aminokwasy, których już w pożywieniu nie brakuje. Najprostszą metodą podniesienia poziomu glutationu w naszym organizmie jest przyjmowanie immunokalu. Jest to sprawdzony, wypróbowany klinicznie od wielu lat środek dostarczający cystyny związanej. Komu można polecić? Praktycznie wszystkim. I osobom, które chcą zachować młodość i dobrą kondycję, i osobom, które już odczuwają różnego rodzaju dolegliwości. Z Immunocalu korzysta kadra olimpijska wielu krajów, z Immunocalu korzystają terapeuci. Immunocal ma za sobą ponad 20-letnią praktykę kliniczną stosowania w zakresie rozwiązywania różnych problemów zdrowotnych. Ja osobiście Immunocal obserwuję na polskim rynku od 10 lat, sam osobiście też stosuję i jestem zachwycony jego skutecznością i uniwersalnością. Polecam go naprawdę wszystkim.